Nie mogę takiej okazji przy, przypuścić. Kurwa, znikło. To to znika? Hm. Znikło znowu. Kurwa, no ja nie rozumiem tego. Zajebie ich, szybciej z głowy będzie. Dobra. O co chodzi z tym gównem, kurwa? O. Kurwa? Znika, jak podchodzę. O, jakiś błąd, chuj go wie co. Dobra, teraz gdzie iść? Kurwa, nie pamiętam, co dalej? Coś, gdzieś, gdzieś coś włożyć trzeba. Tylko gdzie to już... Już nie pamiętam. Kurwa, gdzie to było? Tam nic nie ma. To było chyba na tych schodach, co oni są tutaj. A gdzie dokładnie? To ci chuj wie, dobra. Chodzimy. I przypominamy sobie. To chyba może u góry było, ale... Mówię, nie dam sobie głowy upierdolić za to. Coś mi świta, kurde. Ale to tylko świta. Blać. Kurwa, kolejny świr. Hmm. Czyli coś dobrze robię. Bo tu się pojawiają skurwysyny, ty. Gate Control Panel. Dobra, otwiera się, to chyba na czas, jeżeli dobrze pamiętam. I to było, daje się, tak, to na czas. Dawaj, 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 tylko jak się te skoki, kurwa, robiło. O, to będzie ciężkie. To już poczekam chwilę. Jak się te skoki robiło? A, S. No, u mnie S. No. <clears throat> Otwiera się. I szybko S. Zdążę z palcem w dupie. Mówiłem, że zdążę. Ale było farcik. Na farta, kurwa. Kurwa. Blać, nie wyszło. Nie było tak pięknie. Ten skurwiel. Też flaka ma? Nie, chyba. W kokona dostał się zesrał. I w konsekwencji się zesrał. Życie dawać. Skurwysyny. Tak wiedziałem, tak myślałem, tak wiedziałem, tak myślałem, że życie tu będzie. Gate control panel, dobra. To też na czas? Nie zdziwiłbym się. Jakby tak było. Zdychaj, dziwko. Nie dla psa kiełbasa. Kurwa. Czerstwo poszło. Bardzo czerstwo. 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 To jak ten du Dual Shock, czy jak on tam Black? Już nie pamiętam jego ksywę, taką ciężką miał. Jeszcze, że ciężka do wymowy, to ciężko do zapamiętania, według mnie. No ale jak, jakby, jak to by nie był, też robił syfony. Syfony, fifo, fino, fil, fil, kurwa, filtory te. Nie wiem, jak to się wymawia poprawnie. Blać. Zaraz cię kurwa dobiję, chodź. No pokaż dupę. Chuj ci w dupę zjadę, windą ci na, na kopię. Tylko pomyślę, jak tu zjechać. Dobra. <clears throat> Teraz masz wpierdol. Koleś. Dobre. Dobre. Tylko szkoda, że tak mało. Wyjebali z kapniaka.
Ten co kurwa stoi tu? Czereśniak. Pierdolony. Dobre, kurwa. Podoba mi się ta broń. Szkoda, że tak ją słabo posmakowałem. Tu coś pewnie jest. Flak jacket. O! G... O! Kurwa! Trzeba było do tego. Modliłem się cały dzień. Muzeum Staw Olny. A, po platformach będziemy chodzić.